Witajcie kochani, dzisiaj Wam chciałam przedstawić bluzeczkę w nowym fasonie. To jest taki przód, to jest czajka, natomiast tył to jest regularny reglan, czyli klasyczny reglan. Ja sobie zrobiłam golf, przy czym jak widzicie nie jest to zrobione ściągaczem, tylko zwykłym prawymi oczkami. Jeszcze nie pochowałam, nie pozamykałam tutaj <clears throat> tych zamknięć. Oczek nie pochowałam, natomiast bluzeczka jest już wyprana. Powiem Wam, że jestem zachwycona w ogóle tą nitką. Dzisiaj będzie o tej bluzeczce. Ona pasuje do każdej figury. Będzie z niej zadowolona każda pani. <clears throat> Wezmę sobie taboret. Każda pani praktycznie będzie w niej do, dobrze wyglądała, niezależnie od wzrostu, od y, objętości, <laughs> tak, od tego, czy szczupła, czy pulchna, wysoka, niska, od tego, jaką ma figurę, czy jest gruszką, jabłuszkiem, naprawdę niezależnie od tego, po prostu ten kształt tutaj dekoltu, karczku powoduje, że wyglądamy w tym super. Wyszczupla nas. E, możemy sobie zrobić tak, bluzeczkę, możemy zrobić sukienkę i powiem Wam, że widziałam sukienki czajki i sukienki japonki, bo jest to takie, to jest akurat pół czajki, pół reglana, ale widziałam czajki, japonki w wersji sukienkowej, tujniki i też każda pani będzie w tym dobrze wyglądała w takiej sukieneczce. Warunek jest taki, żeby ona nie była do pół łydki, bo to jest chyba najgorszy fason sukienek, one i postarzają i skracają bardzo nogi, więc jeżeli się zdecydujecie, to albo mini, taką do kolan maksymalnie, albo maxi, czyli do kostek. Sam dekolt. Dekolt się zaczyna tutaj. Sam dekolt. I możecie go regulować. To też wszystko od Was zależy. Jak się to robi? Najważniejszy jest początek tej bluzeczki i ja Wam na końcu filmu albo tam w trakcie tego filmu wszystko to pokażę, bo niezależnie od tego, jaką wersję dekoltu sobie wybierzecie, to możecie dziergać, yy, znaczy sposób dziergania, dodawania oczek jest identyczny za każdym razem. Także czy Wy się zdecydujecie dziergać sobie golf, półgolf i tu też taka uwaga, panie, które mają krótszą szyję, proponuję zrobić ten dekolt dosyć duży.
czyli taki około sześćdziesięciu centymetrów, jeżeli nie jesteście drobinkami, nie? Po to, żeby te szyję przez ten sam V, bo jak mówię, dekolt sam się zaczyna tu, a dalej to, co robicie, zależy od Was. I im mamy głębszy ten dekolt, tym nasza szyja się robi długa. Natomiast do, dla pań, które mają bardzo długie szyje, nieproporcjonalnie długie szyje, bo są też takie wśród nas, też Wam proponuję zrobić albo głębszy dekolt, żeby, no, żeby, chodzi o to, żeby nie robić przy samej szyi, tak? I panie z bardzo długą szyją śmiało mogą sobie pozwolić na golfy, zarówno na golfy, jak i na te głębsze dekolty. Jedyny dekolt, który Wam nie będzie pasował, to taki pod szyję. Podobnie taki dekolt pod szyję nie będzie pasował paniom z krótkimi szyjami, ale i golfy mogą źle wyglądać dla, u pań z krótszą szyją. Jeżeli się zdecydujecie robić oversize, bo tę bluzeczkę można robić tak, dopasowaną, luźniejszą, tak jak ja mam, bo ona moja jest w takiej wersji, y, chyba mam dziesięć procent obwodu dodane. Albo możecie zrobić oversize i wtedy najważniejsza jest ta długość linii reglanu do pachy i sposób dodawania oczek na rękawach i na ciele możecie sobie wyregulować. Y, Jest u mnie taki film właśnie, jak wyregulować, jak dodać i odjąć oczka z linii reglanu przy, tej, przy założonej jego długości. Jest taki film, więc się nie będę tutaj wypowiadała. I jak mówię, jeżeli chcecie zrobić sobie oversize, to możecie robić z dowolnej włóczki poza włóczką, która jest sztywna, czyli taką stojącą. Czyli nie polecam Wam żadnych tweedów, bo tweedy będą właśnie powodowały to, że my się staniemy takie... No one będzie, to nie jest dzianina, to ja tu mam tweed z brushed alpaką i to jest taka włóczka, która jest mało plastyczna, mało lejąca i ona po prostu Was powiększy, niezależnie od tego, czy jesteście szczupłe, czy y, takie trochę bardziej przy kości. Naj, y, najgorszą wersję wi- widziałam sukienki y, z tweedu, którą sobie taka drobniutka dziewczynka zrobiła właśnie wybranie, dość, że wybrała fason oversize, to jeszcze zrobiła sobie ją do pół łydki i wyglądała w tym jak w takim worku pokutnym, no strasznie, no. A wiem, że to jest drobniutka, filigranowa dziewczynka. Przybiło ją to do ziemi, zrobiło z niej po prostu taki stojak na worek, więc tego Wam nie polecam. Natomiast tweedów, jeżeli bardzo lubicie tweedy, bo ja bardzo lubię, to śmiało możecie ją zrobić przy ciele. Dopasowaną bardziej, tak? Czyli taką, gdzie ten luz będzie w granicach do pięciu centymetrów. I wtedy możemy ją taliować. Możemy ją taliować. Tutaj są szwy boczne markowane, bo to jest oczko prawe <clears throat> na lewej stronie.
I wtedy taki tweed ma rację bytu. Natomiast żeby to było takie właśnie im bardziej lejące, no tym na bardziej szeroką możemy sobie wersję pozwolić i długą, bo sukieneczki też dużo lepiej wyglądają, jeżeli są lejące. Następna rzecz. Zarówno przy czajkach, jak przy, przy tym fasonie, czy przy japonkach, tutaj następuje jak gdyby z automatu poszerzenie dołu przodu, tak? On ma, on się będzie Wam tutaj układał w takiej fale, on ma taki kształt A. Więc jeżeli będziecie chciały go no, zwęzić, to od tego momentu, tu od tego momentu, jak już rzędami skróconymi dojdziemy do tego momentu, dobrze jest, żebyście tutaj sobie odejmowały oczka na szwie bocznym, tam co cztery, co sześć rzędów odejmowały oczka po to, żeby to jednak się do dołu nie rozszerzało, bo na plecach się to nie rozszerza. No, mnie się rozszerzyło, bo tak sobie ułożyłam na suszarce i <laughs> po prostu to tak rozciągnęłam na wszystkie strony. Jestem zachwycona z tego kaszmiru, naprawdę. I cóż, no też rękawy też możemy rękawy zakończyć tutaj, czyli po odcięciu właściwie to ja, tu mi się kończyło, tu zaczął mi się podkrój pachy, a te dwa elementy zrobiłam niezależnie od siebie, jak widzicie. Zrobiłam je już po rozdzieleniu, czyli na rękawie dodatkowo wydziergałam i na ciele dodatkowo, bo zależało mi, żeby to zeszło niżej. I teraz w ogóle cała zasada robienia tego typu fasonu, czy czajki, japonki, albo tej mojej alki, tak ją nazwę alka. Pierwotna y, nazwa, której jej nadałam, to była sroka, ale alka to też jest rodzaj mewy, więc niech będzie alka. Krótsze i takim hashtagiem sobie opiszę. Najważniejszy jest ów karczek. U mnie ten karczek zaczyna się odtąd dotąd, to znaczy ja go zaczęłam wydzielać, ale karczek praktycznie to się odtąd zaczyna, ale zaczęłam go wydzielać odtąd. Tu jeszcze dodam taką jasną nitkę, to jest jedwab. Trzy nitki różnych jedwabiów wplecione, więc tutaj, żeby odciąć, bo ja tutaj mam ramiona w tym miejscu. U mnie. Także takie wąskie mam ramiona w stosunku do reszty. I, i to jest mało widoczna ta linia, w związku z czym ja ją tam sobie ozdobię. Ale najważniejsza jest ta część karczku. I wy ją możecie zrobić dowolnie, jak tylko sobie zamarzycie. Możecie zrobić wzorami ażurowymi. Wpisać dowolne wzory ażurowe, wiedząc, jaką wysokość będziecie miały tej linii reglanowej. Możecie to zrobić jednorodną włóczką, jednobarwną włóczką w różnych fakturach, czyli na przykład śmiało możemy tu zastosować y, wpleść, pomieszać bukle z jakimś jedwabną nitką, z nitką z, z cekinami, tak, jakieś fragmenciki sobie dodać. Możemy tutaj dodać też y, lurex. Mieszać faktury grubości nici na tym odcinku, żeby tu się dużo działo, w zależności od tego, co chcecie, jaki efekt chcecie osiągnąć, czy tam będzie wieczorowa bluzka, czy codzienna bluzeczka. Możemy tu włączyć różnokolorowe, czy na przykład ciało, rękawy i tutaj, znaczy ta górną część karczku zrobić w jednym kolorze, natomiast tutaj y, zastosować kontrastowy kolor, robić paski różnokolorowe, zastosować włóczkę taką, y, jak to się, cieniowaną, tak? Czy ona jest takim gradientem przechodzącą, czy wręcz taką ciapciatą, jak mamy w włóczce skarpetkowej już, ale pamiętajcie o tym, żeby nie ciągnąć tego nigdzie indziej, czyli ograniczamy to wszystko <clears throat> w tym karczku. To jest element zdobiący ten sweter. Natomiast pozostała część powinna być gładka. I dla pań, które są bardziej ym, puszyste, <laughs> tak powiem, kiedyś się to tak ładnie nazywało, no to proponuję zastosować właśnie ciemniejsze barwy, tak? To może być właśnie jakiś grafit, czerni, taka czekolada gorzka, nie? Ciemna. Bordo bardzo ładnie wygląda, ciemna zieleń bardzo ładnie wygląda i coś, co tutaj przyciągnie wzrok. Nie róbcie czegoś takiego, bo też widziałam panią, która zrobiła sobie tutaj karczek z tej włóczki takiej różnokolorowej, skarpetkowej i pociągnęła to dalej. To wygląda wtedy okropnie. To zaczyna człowiek y, patrzeć na wszystko. <laughs> Nie. Zamiast się skupić właśnie na owym karczku, który odciąga uwagę od naszych niedoskonałości figury. A dla pań, które mają doskonałą figurę, śmiało mogą sobie to zrobić y, całą resztę w jakichś jaskrawych kolorach, tam jakieś róże, pomarańcze, zielenie, seledyny, co tam wam w duszy gra, no bo nie macie czego ukrywać, nie? A tutaj po prostu skupić się jeszcze na tym karczku. Także ja jestem bardzo zadowolona, mega zadowolona jestem. Jak mówię, z tyłu jest to klasyczny reglan, przy czym tu różnica polega właśnie na tym fragmencie. I ten fragment Wam za chwilę opowiem, ale tu jeszcze skończę. Zaczynamy od nabrania oczek i to Wam też polecam we wszystkich modelach, jakiekolwiek robicie od góry, żebyście nie zaczynały, no chyba że robimy sweter rozpinany, to tak, to warto zacząć od długiego ogona, czyli zacząć od zamkniętych oczek. Ale jeżeli robicie jakikolwiek sweter przez głowę, I nie zależy Wam na tym, żeby ta włóczka trzymała tutaj się przy szyi mocno, tak? Zaczynamy od otwartych oczek, bo wtedy po zakończeniu swetra, w trakcie kiedy Wy go będziecie dziergały, możecie zdecydować, jak go chcecie wykończyć. Czy chcecie, żeby to był ściągacz, czy chcecie zakończyć i-cordem, czy niczym. Robimy rulonik, on się wywija, jest rulonik. Czy chcecie bardziej sobie zabudować, bo może się okazać, że to, co sobie wyliczyłyście, <clears throat> na ten dekolt się okaże za szerokie, więc wtedy warto będzie nabrać te oczka otwarte, nie, i tutaj sobie dodziergać do wysokości. Znaczy, żeby zamknąć bardziej ten dekolt. <clears throat> I pierwszy rząd robimy oczkami prawymi, drugi rząd Wam proponuję zrobić oczkami lewymi. Wtedy tutaj w ogóle nie widać rzędów skróconych, bo jest tutaj no, niedużo tych rzędów skróconych. Ile to Wam powiem. I później jak już kończymy to szaleństwo z karczkiem, dochodzimy do takiej długości, która nam pozwala zamknąć y, bluzeczkę, wydzielić oczka na rękawy i na ciało. Możemy dalej ciągnąć te pasy jak najbardziej, tak jak nawet do samego końca. A możemy tylko skończyć tutaj, czy nie przeciągać tak jak ja przeciągnęłam. I ten rząd, ostatni rząd karczku, czy to będzie ten, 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 też Wam proponuję zrobić oczkami lewymi, bo ja tu mam, mam rzędy skrócone, których w ogóle nie widać, że one tu są. One nikną pod tymi oczkami lewymi. Zresztą ta metoda z owijką jest chyba taką najlepszą metodą na rzędy skrócone. Tu nie widać żadnych y, miejsc, w których ja zawracam. I robimy tak. Tu już przechodzę do konkretów, w tej bluzeczce konkretnej. Pod lewym ramieniem, jak widzicie, tu mam nitki, to jest moje pra-, prawe ramię. Pod lewym ramieniem, tu, ja tu mam początek rzędu. Muszę się przesiąść z tego taboretu, bo nawet nie mam kontroli, co wy tam widzicie. Zamykamy. To jest rząd zamykający. Tutaj zaczynamy rząd, dochodzimy do pachy, nabieramy oczka na pachę, taką metodą, jaką wy tutaj sobie rob-, y, lubicie dobrać. Załóżmy, że jest to mój ostatni rząd, tak? I zaczynamy robić rzędy skrócone. Rzędy skrócone robimy, łapiemy po trzy oczka z tego ostatniego rzędu karczku. No w moim wypadku to było tu. Więc złapiemy pierwsze trzy oczka i na czwartym na, i zawracamy na tym trzecim oczku. Jeżeli to będzie z owijką, to owijkę robimy o czwarte oczko. A jeżeli będzie to rząd, oczko niemieckie, czy takie, gdzie nitkę przekładamy na tył robótki albo na przód robótki, to ostatnie oczko, trzecie, jest oczkiem podwójnym, no to to jest, na tym oczku zawracamy, tak? Tutaj, to, to oczko trzecie yy, robimy tym niemieckim i idziemy, wracamy z powrotem na tył, dochodzimy tutaj do tej drugiej pachy, nabieramy oczka na pachę i łapiemy te trzy oczka. I takim sposobem później przechodzimy dookoła swetra, łapiemy kolejne trzy oczka, tak, od, aż dojdziemy do tego miejsca. Łapiemy trzy oczka w każdym rzędzie skróconym. Może się później okazać, i wtedy Wam proponuję przymierzyć, że ta część będzie Wam sterczała. Może tak być, czasem tak bywa. Ja tutaj nawet widzę, tutaj są te oczka, rzędy skrócone, bo ja dodawałam w innym rytmie i to się mi nie sprawdziło. Musiałam tu robić później jeszcze rzędy skrócone tu, na środku ciała. Tego też tu nie widać na tej włóczce. Bo jak mówię, metoda z owijką pozwala na ukrycie tych wszystkich miejsc zawracania. Także, ale może się tak okazać, że jeżeli mamy duży biust, sweterek jest dopasowany, będzie nam się to zadzierało i wtedy jeszcze tu robimy dodatkowe rzędy skrócone. One mogą być rozstrzelone, a mogą być skumulowane, tak jak ja robiłam w filmie zaszewki na biust. Wszystkie te filmy, o których w tej chwili mówię, będą podlinkowane. Także tutaj sposób dziergania samego dekoltu też będzie podlinkowany chyba z tej ostatniej bluzeczki, bo to są tylko trzy oczka, ale za, o tym za chwilę. No i dalej sobie dziergamy radośnie. Ja mówię, ja tutaj zawsze robię y, oczko markujące szew boczny. Zrobiłam sobie pęknięcia, tył mam dłuższy od przodu. Dłuższy, on jest faktycznie dłuższy od przodu, ale przez to, że tu, tu są te rzędy skrócone, mi się to wyrównało. Tak, zawsze ten, nic nie widać. Zawsze się to wyrówna, ale tył od pęknięcia jest dłuższy. O, tu widać, że jest dłuższy. Natomiast tu nie widać, bo są rzędy skrócone na przodzie, więc długość się bluzeczki wyrównała. Także za chwilę Wam powiem. I to jest cały, cały, cała filozofia, tak? Więc panie, które robiły kiedykolwiek bluzeczki y, y, z reglanem, klasycznym reglanem, <clears throat> dadzą sobie radę. Panie, które nie wiedzą, z czym jeść reglan, <laughs> proponuję poszukać sobie takich filmów instruktażowych, jak się robi reglan.
Bo no w tej chwili nie mam tyle czasu, żeby kręcić specjalnie taki film, jak robić reglan. Ja wam mogę tylko narysować, tak? Na czym polega zasada robienia reglanu. No to widać w tych w wielu moich filmach już pokazywałam, jak <clears throat> dodaję oczka w liniach reglanowych. A teraz przejdę, napiję się tylko kawy i przejdę do stołu i Wam narysuję sam początek, który tutaj w tym momencie jest najistotniejszy. Aha, jak robić pachy bez dziur, tutaj dobierać oczka na pachy bez dziur. Yy, możecie zobaczyć, też jest u mnie taki film. Na rzędy skrócone jest film. I tutaj na modelowanie dekoltu rzędami skróconymi też jest film. Jak ja robię te oczka z owijką, też jest film, też go Wam podlinkuję. Będzie jeszcze taki film, który nakręcę o tym, jak nabierać, trzy sposoby nabierania oczek metodą otwartą, tak? Czy to, o czym Wam mówiłam, bo są takie trzy metody. E, oprócz Judy, metody Judy to znają wszystkie panie, które robią skarpetki od palców, a to nie, nie będzie tamtej metody Judy. Będą trzy inne, czyli ten długi ogon, ja już go też stosowałam w jednym, jak robiłam pachę, czyli w filmie o pasze bez dziur znajdziecie sposób długiego ogona, jak nabrać, przy czym to jest taki sposób, który wiąże się z tym, że tę niteczkę później trzeba wycinać, tak? Tę nitkę pomocniczą. Druga to jest nabieranie szydełkiem i to też się pojawiło w moim ostatnim oczku, kiedy ja dobierałam szydełkiem, ale tutaj szydełkiem nabieramy w ten sposób oczka z nitki yy, pomocniczej. I to Wam nakręcę i nakręcę też trzeci właśnie taki bardzo podobny do metody, metody Judy. Filmik, to będą króciutkie filmiki, no, skumulowane w jednym filmie. Wtedy panie, które no, nie będą potrafiły same zrobić, no to poczekajcie tam dwa czy trzy dni i on się wkrótce pojawi. Dobra, to ja idę na tę kawę i przechodzę do stolika.
Moi drodzy, ja tu zaczęłam Wam wypisywać te wszystkie wyliczenia. Wlazła mania, widzę, że to trochę potrwa, a tamten, pierwsza część tego filmu, <laughs> a właśnie tak to wygląda, potrwa dłużej, więc ja sobie robię przerwę, wrzucę Wam tę część z wyliczeniami <laughs> jako część drugą tego filmiku. O matko, to buzi było. Co ja mam teraz pełno twoich włosów w buzi?
No. <laughs> Także sorry. Wrzu- y, za chwilę się pojawi część druga z wyliczeniami. No będzie to też <laughs> dla, dla mnie korzystniejsze, bo szybciej się będą te filmy wrzucały. Także na razie póki co chwila cierpienia. Dzisiaj albo jutro za moment się pojawi. Dzisiaj za moment albo jutro się pojawi ten część. W zależności od tego, no, a, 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 jak długo Mani zejdzie na mizianiu.